Dzień dobry. Już oficjalnie myślę, że możemy wrócić do daily vlogów. Ja tutaj sobie odsłaniam rolety na znak nowego dnia. Proszę ja was. Ała, widzicie, ogoliłem się nawet. Już wypadało, bo tak tragicznie wyglądałem, że to głowa mała. Plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy z Magdą teraz na badania. Jakieś tam badania krwi i inne tego typu. Nie?
Tak, dzisiaj robimy morfologię i robię sobie tarczycę, bo mam za wysoką tarczycę w ciąży.
Mhm.
A jutro robię test obciążenia glukozą.
No, jest glukoza pyszna. Pani inżynier chce się wam pochwalić swoimi osiągnięciami.
Cudem techniki za 5 zł.
Cud techniki za 5 zł pana to.
No bo widzisz coś w szafie? Widać coś w niej?
No ledwo.
Tadam!
Wow. Ej, nie, no spoko opcja.
No, zajebiste to jest.
No. Spoko.
No bo ta szafa jest strasznie głęboka, tam mogą dwie osoby wejść.
Po jakim celu?
Żeby się schować, jak będą grać w hide and seek.
Rozumiem. Rozumiem. Bardzo, bardzo bezpieczna odpowiedź.
<laughs>
Szanuję, szanuję.
Co innego, chyba że jak w Simsach.
Nie?
W Simsach można jeszcze ci dzieci w szafie.
Dobra, mogłem nie ciągnąć tego. Mogłem nie ciągnąć. Ładujemy baterię i działamy z vlogiem dzisiaj dla was. W ogóle chciałbym też zaznaczyć, że poprzedniego zbiorczego vloga zmontowała Wiola. I Magda, ja to chcę oznajmić na vlogu, że Wiola to jest druga najlepsza rzecz, jaka mnie w życiu spotkała. No w sensie tak się mówi, no. No osoba, no.
Ja na przykład...
Ale to przyjdź, bo nikt nie ma echolokacji, żeby cię tam słyszeć. No.
Ja na przykład nadal wyobrażam...
Baby, ja bardzo proszę, abyś uważała na ten kabel, bo urwiesz mi od internetu.
Ja wiem, że trzeba na niego bardzo uważać i nie robię tego specjalnie. Dzięki, że to mówisz.
Urwiesz mnie, to kurde podnoś te nogi.
Bardzo szukać, żeby
Mów, no.
Jak myślę sobie o Ninie, w okresie bycia dzieckiem, nastolatkiem, to chcę, żeby była Wiolą.
No.
Bo Wiola jest najfajniejszym nastolatkiem, jakiego znałam, jak była nastolatkiem.
No.
Teraz jest dorosłą babą już.
To prawda.
To jest moja perspektywa, słuchajcie. Ja nawet nie wiem, że on wiąże buty. Coś tam robi na dole. No, tak się spektakularnie wywaliłam, że musiałam iść wczoraj po nowe leginsy, bo to były moje ostatnie ciążowe. Ja nie wiem. Jeszcze w ogóle ceny ciążowej odzieży są tak wybustowane, jakbyśmy mieli to nosić całe życie, a nie kilka miesięcy tylko. Strasznie mnie to drażni.
That's the point.
Strasznie mnie to drażni.
That's the freaking point.
Śmieci zabierzesz ze sobą, proszę.
Tak.
Super.
Zabiorę.
Stresują mnie te takie nowe rzeczy.
No,
Bo ja nie wiem, jaka to jest diagnostyka, czy tam jest miło, czy panie są miłe.
nie wiem, co ja ci mam powiedzieć. To jest super miło, kochanie. Zobaczysz. Tam jest najmilej na świecie.
No, w opiniach było, że kolejki jak za komuny, trzeba stać.
Co tak powiedział?
Nie wiem, jakieś pani napisała. Dokładnie, Hela tak powiedziała.
No, tak, tak. Słuchaj się starych bab, które wiesz.
No nie wiem, kto opinię pisze. To jest u ciebie chyba. Idź, zajmij się jakimś... Tam nie wejdziesz. On odkryła, że to jest pokój, teraz cały czas tam wchodził, są kartony. Ale ten przeszkód. Let's go. A wytłumaczę wam, o co chodziło z moją spektakularną wywrotką. Szłam do bloku tędy i trzymałam w jednej ręce kota, a w drugiej trzymałam kontenery do szuflady na sztućce. I szłam sobie prosto, no i wygląda to normalnie, ale tutaj jest zapadnięte. I jak to się zapadło, to mi jakby kolano <laughs> przestało działać i się zgięło naturalnie. I w takim wielkim slow-mo poleciałam na tym kolanie i się chwyciłam tego słupka. Mam całe kolano zdarte. Masakra. No i kontynuując moją przygodę z upadkiem w akompaniamencie Karola skrobiącego szyby, rozwaliłam tym samym moje ostatnie leginsy, które i tak już były dziurawe. Musiałam wczoraj jechać kupić nowe. Nienawidzę kupować nowych rzeczy ciążowych. Mnie to tak denerwuje. Było to dużo milej niż we Wrocławiu.
Mamy recenzję.
Fajnie tu jest, przyjemnie.
No widzisz, mówiłem ci.
Pani była bardzo miła. I powiedziała mi w ogóle, że tutaj, gdzie pracuję, to bardzo fajnie mają ginekologów i że mogę spokojnie się tu umawiać, jakbym chciała, no.
Tutaj. No też mi się wydaje, że tak, wiesz, no wygląda, jakby dużo im płacili, żeby było przyjemnie.
Wygląda przyjemnie i bezpiecznie. Wygląda bardzo podobnie do Ginemediki.
No, no.
Jest fajnie.
No to super, cieszę się. Przez przypadek tutaj tak naprawdę trafiliśmy.
To było blisko.
No, bo było blisko, dokładnie.
Fajnie, bo diagnostyka jest od razu, więc tak naprawdę jakbym robiła tutaj te badania co miesiąc.
Jeszcze raz.
Mówię, że fajnie, że diagnostyka jest na miejscu.
Tak?
Więc jakbym robiła tutaj badania co miesiąc, to ja nie muszę, z nią nie musimy tak jak wcześniej, nie?
No.
Że zabieraliśmy wyniki po drodze i trzeba było potem tu przyjść.
Super, no. Czyli się wszystko pięknie układa, a ty jak zawsze panikujesz i stresujesz dziecko.
No bo ja jestem panikara, jeśli chodzi o badania, no.
Po co?
Ja byłam obsrana po korek, jak musiałam pierwszy raz do ginekologa pójść, żeby zobaczyć, czy jestem w ciąży w ogóle. Bo ja nienawidzę lekarzy po prostu. Ja chronicznie, ja mam co miesiąc gulę tutaj w gardle i idę krew pobierać.
Widzisz, jaki tam samochód stoi? Myślisz, że ktoś tu im mało płaci za to, żeby byli mili dla pacjenta?
Nie no, to jest prywatny szpital.
No.
<laughs> To jest prywatny szpital.
No właśnie. Tak, zobaczymy. A anyway, gdzie teraz? Co teraz? Jesteśmy wolni?
Jesteśmy wolni już dzisiaj, tak. To był nasz jedyny task.
To za to, że byłaś takim dzielnym pacjentem, zabieram cię na kawę.
Ty po prostu chcesz się kawy.
Tak.
<laughs> Musimy odkryć fajną kawiarnię.
Czyli nie mamy tu Starbucksa, więc zobaczymy. Chcę po prostu poeksplorować trochę tutaj nasze miasto i zobaczyć, co jesteśmy w stanie dorwać. Więc jedziemy sobie się czegoś napić. A, trzeba by było z tym vlogiem ogarnąć do 15.
Tak.
No powiedz coś.
Nie wiem, co chcę zjeść, bo jest za duży wybór.
No menu jest przepotężne.
No, fajne, bo same takie deserowe. Chcemy naleśniki czy gofry belgijskie?
Ach, ja przyszedłem tu po kawę, a wychodzi mi na żarcie.
No, śniadanie nie jadłam, bo byłam na czczo.
Naleśniki czy gofry? Naleśniki chyba są bardziej odżywcze.
A może zamówimy jednego naleśnika, jednego gofra i się podzielimy po pół?
Okej, dobra, tak.
Tak? To tak zrobimy. Okay.
Gitara.
No i tą kawę, którą ty mrożoną chcesz też?
No, jaka mrożona tam jest?
Jest tradycyjna latte mrożona z dodatkiem lodów waniliowych i bitej śmietany, albo masz frappę z kawowym koktajlem na kruszonym lodzie.
No. Co wziąłeś?
Jedno i drugie. <laughs> Znaczy wzięliśmy sobie na spółę.
Przypominam, że weszliśmy tu tylko na kawę.
Nie, ja jestem na czczo, ja chcę śniadanie zjeść.
<laughs> Na czczo. <laughs> O. Magda, idziemy na kawę?
Miałam poczekać aż przyszedł na ładne ujęcie, ale już zjadłam połowę mojej porcji.
Ja pierdzielę. Jest... No, nie... No. <laughs> Nie wiem, kto to zje.
Uważam, że nam się to należy po moim wczorajszym ataku paniki.
No.
No miałam wczoraj kryzys mocny, przestraszyłam wszystkich, ale to potem opowiemy.
Prawda. A, no. Magda tak straszy ludzi, że wszyscy prawie w domu zawału dostali. Zjemy, wyjdziemy, to wam opowiemy.
Przyjechaliśmy na obiad i tylko ja go zjadłam.
Tak. Jak?
Dobre, dobre.
Dobre? Dobre było. Teraz wracamy do domu, trzeba posprzątać mój pokój, więc...
No, ale przyjemnie było tak sobie chociaż na chwilę wyjść i porobić coś innego.
To prawda.
I być gdzie indziej niż...
To prawda.
W sensie u moich rodziców jest super, ale fajnie było, że gdzieś razem sobie mogliśmy sami wyjść.
No. Magda mnie zabrała na nutrie.
Ale taką szybką, bo ja mam tylko sweter.
Nie wiem, tu gdzieś podobno są nutrie takie wolno żyjące, dziko żyjące.
I co, znaleźliśmy fajnego kotka, ale jest ładnym, ładnym rudym kolorze, takim dziwnym, piaskowym.
No. Tu kot na coś poluje.
My zrobimy kota, co poluje na coś.
No, a jaki?
A widać tego ptaszka, ale nie widać.
Killer? Tak, tam na drzewie siedzi ptak, nadziera japę. A tam... O...
Tam się pluskają kaczki.
Tu gdzieś jest kaczka. Nie widzę palcem jak tutaj, o, w tym miejscu jest kaczka.
Dwie są. A, to jest trzecia.
A, tam siedzą faktycznie takie przytulone dwie.
No, idziemy szukać nutrii.
To idziemy dalej?
No tak.
A nie jest ci zimno?
Jeszcze nie aż tak.
A, dobra.
Na tym przystanku tutaj, bo tu jest dworzec i obok jest moja szkoła. Ja tutaj chodziłam do szkoły.
O.
Podszedł do mnie kiedyś taki mały dzieciak. On miał, przysięgam, no nie więcej niż 12 lat, co nie?
Mm.
I ja stałam sobie po prostu z rękami w kieszeni, cała zamarznięta, jakaś w glanach w ogóle i czarnym płaszczu, bo byłam metalem wtedy.
No.
<laughs> I przychodzi do mnie dwunastolatek i pyta, czy mu dam szluga. A ja mu mówię, że nie mam.
Dwunastolatek.
A on mi to się pier...
O.
<laughs>
Ha! Aha! Poczekaj.
No nie, nie zdążyłeś.
Chcemy.
To było tak komiczne.
Jeszcze raz pewnie to zrobi. Zrobi to jeszcze raz. No, poka dupkę. <laughs> No, no.
Wcześniej zrobiła tak długo.
Ciekawe.
To wiesz, co jest najgorsze?
<laughs> Tak.
Że te nutrie, one od razu przychodzą do człowieka, bo chcą od ciebie dostać marchewkę, więc nie wzięliśmy nawet.
A. Obadajcie temat, no nutria.
A to jest tylko jedna, gdzieś jest więcej.
Ale jaja, ty, co jest, ty, to jest może szczur.
Gdzieś jest była nutria, tutaj jest... Gdzieś jest jeszcze jest nutria albinos. To są albinosy też.
Ja pierdzielę, co jest grane? Co tu jest grane, ty?
<laughs>
Nutria sobie łazi.
Kurde, obok było netto, mogliśmy coś im kupić.
Ej, co jest grane? To zróbmy sobie vloga wycieczkowego, jak karmimy te nutrie.
Możemy.
Ale jaja.
Ja chcę tą białą zobaczyć, ale nie wiem, gdzie one są.
I kupa kaczek. <laughs> O co tu chodzi?
Patrz, ale są super te liście.
To wygląda jak przerośnięty szczur.
No, ale ma ogon. Ja pierwszy raz widzę nutrii tak blisko.
Zobacz, jak się całują.
Ciekawe, czy coś dostała przypadkiem. Kaczki jak biegnie do tego.
Jakim cudem to tak żyje, ty?
Nie wiem, ja chciałam to jasno zobaczyć. O, blisko ją.
Jaka tu rodzinka wielka.
Jakie mają wielkie zęby?
No, nie wiem, jakie mają wielkie zęby, wolę nie wiedzieć.
Nutrie mają takie zęby. Takie zęby i one są takie bardzo żółte. Takie pomarańczowe wręcz.
Okej. Bateria pada, także nara. Ostatnie podrygi baterii. Jesteśmy otoczeni, dziwnie się na nas tutaj patrzą, chyba wiedzą, że nie jesteśmy stąd.
Ale fajnie słoneczko grzeje, to nie jest w ogóle zimno.
I może trzeba do nich godać, może wtedy nie będą się tak dziwnie patrzyli na nas.
Nie wolno cię puszczać jedzenie.
Faktycznie ma zębiska takie. Ej, niesamowite to jest, serio.
Potem następnego dnia sobie pójdziemy innym razem tam dalej.
Dobra, może tam ich będzie więcej, no.
Innym razem, bo tam będzie więcej. Wiesz, co jest śmieszne? Jak podchodzisz do karmnika, to one wszystkie idą za tobą od razu.
Tak, widziałem właśnie. Ostatki baterii wyduszę na to, żeby wam powiedzieć, że jesteśmy w domu. Musimy się ogrzać, bo jest piekielnie zimno na dworze. I wyjdziemy sobie na spacer do jakiegoś pobliskiego sklepu, bo Magda coś chciała zobaczyć. Po prostu taki tak zwany window shopping zrobimy, czyli no window shopping to jest takie oglądanie przez okno, przez szybę, nie? A to w Anglii tak się to mówi, window shopping. Czyli po prostu idziesz, żeby sobie pooglądać. Żeby się... Jeszcze raz? Zasłony. No, jak tam uważasz? No. No rozumiem. Zanim bateria mi jeszcze nie padnie, chcę powiedzieć, że absolutnie nie rozumiem, jak działają kaloryfery w tym mieszkaniu, bo dam na jedynkę, grzeje jak na piątce, dam na czwórkę, nie grzeje. I tak wszędzie jest. Nie rozumiem. Tak od dzisiaj tak vlogi kręcimy. Siema!
<laughs>
Hello, to sym ja, Krecik. <laughs> Tak.
Nagrałeś to?
Jeszcze raz, dawaj. Sztuczka.
Jeszcze raz.
No patrz, co się stanie. <laughs> Jakie to jest słodkie.
Pora bezo. Wow.
Daj, patrz, czekaj.
No masz wielki ten brzuch już.
No, patrz na tą. Mam kieszonkę na więcej brzucha jeszcze w razie czego. <laughs> Jeszcze mi się tu zmieści trochę.
No jest to na orzeszki.
No, orzeszki na tę z łuski ze słonecznika mogę siedzieć.
Tutaj masz. <laughs> Do kinie. O, idealnie. Fajnie.
Ej, polecam leginsy z H&M-u ogólnie.
Tak?
Bo są bardzo fajne i grube. W sensie te z Lidla też były spoko, ale były cienkie i no, jak się upada na kolano, to się dziurawią. Nagrałam w ogóle wcześniej, jak ten, wytłumaczyłam sytuację z przewrotką. Dobra, chodź, proszę, bo musimy jeszcze dzisiaj na ostatni obiad do mamy iść.
No, ostatni obiad do mamy. Tak, myślisz, że twoja mama da nam ostatni obiad?
Nie, mama napisała, że jak chcemy, to możemy wpadać kiedy chcemy, ale jest jej strasznie przykro, że 2 dni pod rząd będzie to samo na obiad.
Nie no, teściowa, jak ty w ogóle się starasz, co?
Bo ona nie ma czasu.
Jak ty się starasz?
Ona nie ma czasu.
To jest niepojęte, niebywałe, żeby tak pluć nam w twarz.
Bo my codziennie musimy nowy obiad jeść, skonstruowany z 10 różnych dań.
No, raczej.
Musi być zupa, przystawka.
Raczej.
Pokazuję wam, czym zajmuje się nasz kot 24/7.
No weź, nie przeklinaj.
I ona tu siedzi, jak się teraz akurat wydaje, że jest smutna. Ale ona tam siedzi, bo Karol jej odsłonił ten fragment firany. I ona siedzi i obserwuje sąsiadów zza okna. Jak auta jeżdżą.
No i dupkę grzeje.
I dupkę grzeje, no tak. <laughs> I sobie żyje w swoim małym świecie.
Po co tu jesteśmy?
Po zasłonę zobaczyć.
Jesteś dobrze. Nikt nas nie widzi.
<laughs> O co ci chodzi?
Daj, leć, biegnij. Daj.
Ej, Skargio Bunny tu mają tę kolekcję.
O kurde, ty. Uważaj, uważaj, ktoś idzie.
Co tam?
No, czekam.
Też haul zakupowy?
Nie, czekam, aż się pożalisz.
Byliśmy w Pepco i w Kiku i nie ma zasłon nigdzie. Nie kumam tego. Kupisz zasłonę prysznicową, kupisz koc, kupisz pościel, komplet ręczników, kocyki dla kota, a nie kupisz zasłony. Nawet firanki nie ma.
Nie bywałem.
Uwaga, robię unboxing. Moich fascynujących zakupów na dziś. Glukoza, bo jutro będę cierpieć przez 2 godziny.
Mhm.
I 2 pojemniki na siki. To jest content, o który walczyliście.
No jest.
Nie ma za co.
A teraz gdzie jedziemy?
Do Action. Może tam będzie.
Magda zakupiła jeszcze jakieś kurcze zasłony do mojego pokoju. Ja sobie kupiłem Flaming Hot Mix, więc będzie mi wypalało jabłko. No i mamy jakiś candy can, marshmallow drink, bubble gum i birthday cake. Ciekawe smaki, zobaczymy, jak to smakuje. Przyjechaliśmy na obiad do teściowej. Zostaliśmy powitani. No cześć. Nie dotykam was, bo nie chce mi się potem czyścić, no.
Jak będziesz miał ręce, bo
No będę miał rację. <laughs> Co? Dawaj, dawaj, dawaj łepetiny. Dawaj, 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 wygłaszczemy, wygłaszczemy, tak. Nie, jakiś nieprzekonany jesteś, kolego. Whisky, chodź, chodź, zostawił cię teraz, teraz ja cię tutaj pogłaszczę, tak. No, teraz ja cię tutaj, tak. O, o, przyjemnie, tak, przyjemnie.
Wracamy od mamy. Fajnie było, ale ostatni dzień dzisiaj.
Fajnie, ale się nażarłem, dobry obiad. Uff.
Dobry był gulasz, no.
Twoja mama bardzo dobrze gotuje.
Widzisz, że dalej nie dokończyłam tej opowieści, dlaczego wczoraj nikt nie zjadł obiadu poza mną.
A, no tak.
<laughs> To teraz czy potem?
Jak chcesz.
Potem chyba będzie wygodniej. A teraz się właśnie z Karolem rozpuszczamy nad tym, że potrzebny był nam taki dzisiaj leniwy dzień, jak dzisiaj był.
No, to prawda.
Bo 3 dni pakowania, 3 dni przewożenia, 3 dni rozpakowywania. No ja wczoraj miałam kryzys. I o tym kryzysie wam opowiem <laughs> później, bo przestraszyłam nim wszystkich. I było makabrycznie.
A ja natomiast wczoraj, jak odpaliłem streama, to po 10 minutach miałem ochotę go skończyć, ze względu na to, że tak potwornie źle się czułem. Najzwyczajniej gdzieś organizm dał mi w końcu znać, że hej, stary, łazisz rozgolaszony przez 2 lub 3 dni noszenia tych rzeczy.
No.
Jakby, no, niestety, ale muszę cię wyłączyć na chwilę. I dzisiaj sobie strzeliłem u teściowej drzemkę, która była po prostu idealną, regeneracyjną drzemką. Wstałem jak młody Bóg. I jestem, o wiele lepiej się czuję, ale myślę, że jeszcze jutro i będzie idealnie.
No ja mnie jutro czekają 2 godziny w diagnostyce znowu badać glukozę.
A powiedz mi, baby, musimy robić tak, że ty bierzesz tę glukozę i musisz tam siedzieć, czy możemy sobie pójść na spacer?
Ja tam chyba muszę być, wiesz? Bo chodzi o to, żebym ja się nie ruszała.
A, rozumiem.
Plus ty masz internet o 9:30.
No tak, czyli ja cię zawożę, wracam, ogarniam chłopaków.
A tam ty mnie zawozisz, tak naprawdę pierwszą godzinę możesz ze mną posiedzieć.
Aha, okej.
Bo my tam pojedziemy na 8, tak jak otwierają.
Tak?
Do 9 mam, sprawdzają mi pierwszy raz.
No okej.
Potem do 10.
No to ja 9:00 wrócę do domu.
Tak.
9:30 mam internet, oni do mnie wyrobią się w pół godziny, myślę, spokojnie, nie?
Pół godziny myślisz? Fajnie by było, jakby się wymienili pół godziny, bo jak nie, to będzie kombinowanie.
I wrócę do ciebie. Jakby wziąć ci Nintendo, żebyś sobie w coś popykała?
Możemy sobie w coś pograć.
Nie wiem, ostatnio wzięliśmy Nintendo i w ogóle na nim nie pograłam. A ostatnio był też ten komfort, że sobie mogłam posiedzieć 2 godziny w aucie na miękkim, a tam są takie zwykłe krzesła.
No. No.
Szkoda. Są takie...
A teraz też będziesz mogła przejść na miękkim posiedzieć.
No przez godzinę.
No, ale to zawsze coś, no.
No rację, pewnie.
<laughs> W prawo, nie?
Może być w prawo, no.
A którędy szybciej?
Żadna różnica tutaj.
Okej.
No, także zaraz wam zdam, jeszcze potem z domu ten zrobię relację dla <laughs> mojego wczorajszego kryzysu.
Tak.
Ale będzie sztucznie pachniało na bank. Boże, bałam się przez chwilę, że kolczyk zahaczysz.
No, pachnie jak bubblegum.
Ale nie pachnie jakoś...
Intensywnie?
Nie pachnie jakoś tak, jak żeby miałoby to jakoś zaskoczyć i zdziwić.
Mm.
No, piłam już takie napoje. No, zwykły napój.
No takie...
Bez tego, dupy nie urywa, nie?
No, nie jest złe, nie jest złe.
Zwykłe.
Dobrze, że jest zero sugar.
Ale ma bardzo ładny, na pewno ma bardzo ładny design, ale poza tym jest zwykłe. Biorę marshmallow.
No nie... Czy smakuje jak bubblegum w ogóle, twoim zdaniem? Takie...
Pachnie, no ale ja już piłam napoje o smaku gumy.
Dla mnie jakiś sok od dziadka zalany wodą. Okej.
To już faktycznie pachnie jak pianka.
Tak, pachnie jak pianka. Oho. Oho.
Bardziej pachnie niż smakuje. Ale też nie jest złe, tylko jakby bardziej pachnie niż smakuje tą pianką.
O!
Nie, jest okej.
Nie, ohydne.
Dobra.
Jest to ohydne moim zdaniem.
Nie. A co dla mnie ostatnio było chyba, co dla ciebie było dobre?
O, ale jest kawa z tonikiem i pomarańczą.
Mhm.
No kurde, mistrzostwo świata.
No, jak macie gdzieś etno, to sobie skosztujcie.
Fajne. No.
A to pachnie jak, wiesz jak to pachnie? Jak...
Wiesz jak to pachnie?
<laughs> Przestań. Jak piccolo.
Jak Piccolo.
Piccolo to jest taki alkohol dla dzieci, no.
A to jest birthday cake. Okej. Dawaj. Pa jak wali stara z butli za tutaj ze wszystkich stron.
I smakuje jak piccolo.
Smakuje jak piccolo?
No.
Jakaś taka przepocona stopa. Pa co robi? Zobacz, wkłada łapę do wody.
A coś tam wpadło? Co ona robi?
O.
Jak piccolo.
Jak taki syrop na kaszel.
Ale powiedziałabym, że ten mi najbardziej smakował.
Co?
No. Bo w sensie guma balonowa jest taka, że nie zaskakuje mnie w ogóle.
No. Ale guma balonowa jest najbardziej safe. Smakiem. To jest coś, co wiesz, jakby każdy się napije i każdemu posmakuje.
Nie wiem, w moim rankingu najpierw tort urodzinowy, bo smakuje jak piccolo, ja lubię piccolo.
Tak? Oj, czekaj, pokład. No.
Potem tą gumę balonową i na końcu ten marshmallow, bo nie smakuje mi.
Mhm.
W sensie jest taki, nie, bardziej pachnie niż smakuje.
Okej. Ja rozumiem. Chodź tu.
Słuchaj, Wielusi.
Co to jest za złote dziecko?
Pani Magdusiu, a tak czysto teoretycznie, gdybym możliwe, że jakby wystąpiła ewentualność, że mam dla ciebie kwiatka, którego ci obiecałam, to czy chciałabyś do niego doniczkę? W sensie w tej, prawda, rzeczywistości, w której miałabym tego kwiatka, to czy chciałabyś, żebym wybrała ci doniczkę, czy nie? Bo ja nie wiem, czy, znaczy nie wiedziałabym, prawda, czy chcesz sobie tą doniczkę dopasować do wyglądu mieszkania, czy po prostu
Złota, złota dziewczyna.
żeby była ładna jakaś.
Tam się ktoś właśnie wywalił za nami. Myślałam, że znajdę jakąś ładniejszą pozycję, ale kładłam się do drzemki i kot mnie zaskoczył, bo ma zimny ogon, więc przyszła sobie ogonek ogrzać. O, już przyszła druga. Co by się wydarzyło, jakby ten odcinek był bez ciebie, co? Hmm? Tu? Więc opowiem wam o moim <laughs> kryzysie wczorajszym, przez który nikt nie zjadł obiadu. Chrapiesz mi do ucha. Ty piaro. No więc ja już wczoraj byłam strasznie wyczerpana psychicznie, mam wrażenie, całą tą przeprowadzką, bo wiecie, 3 dni pakowania, potem 3 dni przewożenia tych rzeczy, znowu kolejne 3 dni rozpakowywania i jeszcze doszłam do takiego momentu kryzysowego, w którym wszystko, co wiedziałam, gdzie można rozpakować... Chrapiesz mi do ucha. Wszystko, co wiedziałam, gdzie można rozpakować, już rozpakowałam i tylko otwierałam ten pokój, w którym trzymamy te wszystkie graty i już nawet nie wiedziałam, za co się złapać. Dodatkowo ten tydzień teraz, w którym się przeprowadziliśmy, jest też tym tygodniem, w którym ja mam badania 26 tygodnia ciąży. W związku z czym muszę zrobić badanie u ginekologa i badania do ginekologa, to znaczy badania krwi, ja jeszcze sprawdzam zawsze tarczycę, zawsze się sprawdza mocz i jeszcze teraz przypadło na ten tydzień, w którym ja muszę zrobić kolejny raz OGTT, czyli krzywą cukrową. To jest takie dwugodzinne badanie, jak ktoś jeszcze nie robił nigdy. No i zaczęło mnie to po prostu strasznie stresować, że nie da się umówić do dobrego ginekologa tak z dnia na dzień, co nie? Że nie mogę sobie teraz na przykład stwierdzić, że jutro chciałabym zrobić sobie badania i na nie po prostu pójść. Więc na wszelki wypadek miesiąc temu umówiłam się do Wrocławia, gdybym tu nic nie znalazła. No ale starałam się coś znaleźć. No i wiecie, tak się nawarstwiało mnóstwo rzeczy, bo przeprowadzka, zrobienie badań, umówienie się na kolejne badania. Najlepiej jeszcze jakbym potrafiła od razu wybrać sobie lekarza takiego, który będzie pracował w tym samym szpitalu, który chciałabym rodzić. Nie wiem, w którym szpitalu chcę rodzić i to wszystko się tak zagęszczało, że po prostu już tak miałam wysokie <laughs> ciśnienie w sensie stresu, Że jak już jechałam na obiad do mamy, to już czułam tylko taką gulę w gardle. Jeszcze się z Karolem przez to pokłóciliśmy tak naprawdę. Bo byłam dla niego strasznie niemiła, bo ja jak jestem zestresowana, po prostu ja nie potrafię normalnie odpowiedzieć, tylko ja coś odburknę i dopiero sekundę później sobie uświadomię, że hej, dobra, głupie to było, przepraszam, nie? No ale Karolowi już sprawiłam przykrość, więc wiecie. No i przyszłam do domu, wychodzimy z auta, mama na mnie patrzy i mówi: Jezu, ty wyglądasz dzisiaj jeszcze gorzej niż wczoraj. No i jakoś tak mnie to tknęło, że faktycznie się po prostu źle czuję, nie? Że sobie poszłam do łazienki, że bo wstyd mi było przy nich wszystkich płakać, więc sobie zaczęłam płakać. Siedziałam przez 15 minut w tej łazience. Oni już się zastanawiali, po co ja tam tyle siedzę. Finalnie ja wyszłam z tej łazienki nie płacząc, ale popatrzyłam na nich, oni spytali, czy wszystko ok. <laughs> No i wiecie, jak jest, jak się płaczliwej osoby zapytacie, czy wszystko ok, nie? Automatycznie wszystko przestaje być ok. <laughs> Więc wybuchnęłam płaczem i oni wszyscy wielkie oczy i obsrani, no bo okej, jak to wygląda z ich perspektywy? Ciężarówka wchodzi do łazienki, zamknięta na 15 minut, po czym wychodzi z tej łazienki i ryczy. No co się może stać? Jakie myśli mogą przebiegać im przez głowę? Więc oni się oboje tak zestresowali, że szok. Oni już potem nawet głodni byli. Moja mama nawet już obiadu nie zjadła. No. Ale to też był taki moment, w którym cieszyłam się, że mieszkamy sobie na Śląsku, bo się mogłam po prostu przytulić do mamy i sobie popłakać jak dziecko, nie? <laughs> Nie miałam takiego komfortu we Wrocławiu. Także to był mój kryzys i dlatego strasznie się cieszę, że dzisiejszy dzień mogliśmy sobie w końcu zrobić taki luźniejszy, nie? Tam do załatwienia był tak naprawdę tylko ten lekarz. Te pudła i tak stąd nigdzie nie wyjdą. Ja się potrzebowałam po prostu wyciszyć i uspokoić, jakby od nowa wziąć wdech. No. Jeszcze wam pokażę te łóżeczko, bo z mamą wczoraj byłyśmy po łóżeczko. I słuchajcie, wzięłyśmy łóżeczko używane, bo ja mam ogólnie w planach mieć dwa łóżeczka. Jedno takie dostawne tutaj do łóżka, żeby sobie na początku przez te pierwsze powiedzmy pół roku Nina spędziła czas śpiąc z nami obok, ale nie spała z nami w łóżku, bo bardzo nie chcę, żeby dziecko spało z nami w łóżku. No i potem normalne chcę duże wstawić do pokoju, nie? No i sprawa wygląda tak, że łóżeczko, które spodobało mi się do pokoju, kosztuje tam, nie wiem, 500 zł. A te łóżeczka dostawne, te wszystkie Chico i tak dalej, one kosztują jakoś 1200. I to mi się wydaje taką strasznie chorą sumą. No i moja mama znalazła super łóżeczko, potem wam pokażę, zaraz, zaraz, zaraz zobaczycie. Zwykłe, białe, drewniane. I jestem oczarowana nim, strasznie mi się podoba i też cieszę się strasznie, że już je mamy. No. Koty też się przy okazji bardzo cieszą, że już je mamy, bo dla nich małe łóżeczko to wygląda jak po prostu kolejne miejsce do spania. Co nie, typiaro?
Tak? No. Przy okazji zobaczycie, w jakim stanie na ten moment jest w dalszym ciągu jej pokój. A mnie już nie zobaczycie, no cóż. Żeby wam pokazać łóżeczko, to się jakoś dziwnie zabrałam za robotę. I opróżniłam tym samym... O Boże, jak już jest późno. Opróżniłam tym samym 6 skrzynek. I jak widać, jest to bardzo interesujące nowe miejsce do siedzenia. Ale już wam pokazuję łóżeczko. I przy okazji pokażę wam, jak posprzątałam. W tle słychać Karola, bo robi streama. O, jak jasno. Tu już jest znacznie opróżnione. Ten telewizor jeszcze zniknie, bo mój brat go sobie weźmie, o ile go nie zepsuł, bo go przewrócił. <laughs> Także jak będzie działał, to jest jego. Moja toaletka będzie stała w tym pokoju, bo nie mam na nią miejsca u siebie w sypialni. Ale będzie pasować do mebli, bo będą białe w większości poza łóżkiem. No to jest łóżko dostawne, które moja mama właśnie załatwiła, tylko włożyłam tu. Muszę materacek czymś przykryć w ogóle jeszcze, żeby się nie okurzył do tego czasu. No i do tego, to sobie kiedyś kupiłam, a teraz się najwyraźniej przyda. Muszę rurkę dokupić, bo ta rurka została przegryziona przez Helenę. Ale no, jest łóżeczko dostawne i jest super. Dużo bardziej mi się podoba niż te łóżeczka materiałowe, które faktycznie mogą się zbrudzić czy coś. I słusznie moja mama zauważyła, że jest to dobry pomysł. Świat by się skończył, jakbyś nie była na końcówce vloga, nie? Dupskiem.